Cześć, witajcie w kolejnym Watch Dogsie. Misja się nazywa Spójrz w otchłań, jak możecie to zauważyć. Ciekawe, czy to się będzie tyczyło nas, czy naszej ofiary. Um, coś czuję, że w nas i pokażą nam ciemne strony miasta. Dobra. Chyba nas nie lubią tutaj. <laughs> Lecimy.
Shit. Keep forgetting Claire's not used to this. I'm gonna scare her off if I'm not careful. Crispin's my ticket into the auction and my only shot at getting close to a rack. He needs to disappear.
Musi zniknąć, zhakuj skrzynkę C T O S, aby znaleźć Crispina. Crispin? Hmm. To, <laughs> to jest alter ego z YouTube'a? Kurczę, zapomniałem, jak się nazywa ten, ten kabareciarz, który yy, gra Crispina. Nie ma kanał. O, to jest mój samochód. Yy, mogę normalnie tu wejść?
Exposed. Better go in quietly.
Aha, no tak. Sobie wejdziemy przez kamerę, ja sobie tutaj stanę gdzieś. Coś mówiłem o Crispinie, ale już nie pamiętam do końca. Tak to jest. Ach, ci ludzie. Wybaczcie, nagrywam to, jak jest niedziela. O kurde, czas, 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 czas. Mm. Odwróć. Q. Tą. Tak. Tak. Hmm. Źle to zrobiłem. Jest połączone z górą, więc to musi być w tą stronę lub w tą. Od, odblokuj. Aha, jeszcze od dołu musi być. Ale jak to od dołu zrobić? Uuu, pierwszy problem. A może w tą? No tak. Fuck logic, dude. Fuck logic. O, sekund zabrakło. Się ciężko tutaj kamerą obraca. Kurde.
Eee, lecimy. O nie, nie to! Drugą! Um, już mi się nie uda. No. Dobra. trzy, dwa, zero. W tą. W tą. W tą. Tak. Przekładamy. Tak. I szybko. No kurde, kamera! Jakie to jest irytujące. Tak. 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 Jest. Ta kamera dziwnie chodzi. Tylko to mi przeszkadzało. O, jakie sam fajne samochody. O, ten ziomek chyba. Ach.
Exotic and fast. Mister Quinn didn't know which color you'd like, so, um, you can take whichever.
It's that one, right? Get it ready for when I return.
Testował inny, a wziął ten. Da.
He must have a schedule or something on his phone.
Co to było z tym hakuj?
Can't let him get away.
Heard stories about this fuck. Sick ones. Quinn don't need the money. So why even associate?
Wyeliminuj Crispina, okej, tu widzę.
Getting a foot in the door. Lucky's probably...
Wezwać posiłki. Wszyscy mogą, widzę.
That's for sure. I hear you.
Ajajaj. Czy mogę włączyć alarmy w tych pojazdach? Nie. Tam jeszcze jest. O Jezu. A co zrobię jak tu?
What the hell?
Dobra. Ten sobie przyjdzie. A ja sobie wezmę kamerę. Niech on sobie tam stoi. I tego, i tego. Gdzie jest kamera? Właśnie, tam. Od razu o tym pomyślałem. Siema, ziomek. Gość na V I P aukcji. Tu jest skrzynucha. Można to zrobić jakoś bez broni. Wszyscy wzywają wsparcia. Jak ich pozałatwiać? Tam tylko kamera. No dupa. Panie i panowie. Oto dupa. Seriously.
Mamy wszystkich na, jak na dłoni. Ehm. Ale, ale. Sobie podejdźmy. Kontrolem się chodzi? O! Kontrolem się zwalnia. E, znaczy robi bullet time. Ale ja chcę chodzić. O. Żeby nie wzbudzać podejrzeń. Trollololo. To on się tu patrzy. A ja spróbuję wejść. O, tutaj. Hmm, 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 hmm. Dzień dobry, dzień dobry. O! To są chyba pancerne nawet. Ach, wszyscy mogą wezwać posiłki. Tu jest jakiś człowiek. Może tędy przejdę? No weź, no. No, Aiden! Schudnij. Mhm. Nie wzbudzaj podejrzeń, Aiden. Gdybym takich wszystkich wyciosał. Dzień dobry. Hmm. Znowu pancerna szyba. Ech. Dupa. Ja wiem, co ja tam zrobię. Zaraz ogarniemy system. Ja się podrapię przy okazji. I... Showtime! No, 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 no. Co tu ziomki macie? Ty się przyklej, a ja sprawdzę, co ja mam tutaj za zabawki. Mam jakieś koksy do koncentracji. Granat odłamkowy, wabik. Może to nie byłby taki głupi pomysł. C. C. Tylko żeby ludziki mnie tutaj nie podejrzały. Yy, G. Ja bym go tam chciał zwabić. I snajperka. Yy, co mówię snajperka? No. Aha, to ja widzę, że Borut, bez Boruty się nie obejdzie, bo tutaj nie da rady wejść. Chowaj tą broń. Hmm, hmm, hmm. No to zrobimy to tak. Sprawdzimy. Test numer jeden.
Whoa! Stop right there!
That asshole's opening up on me!
Hmm, hmm, hmm. Znajdź pojazd. O. No, to nie było innego wyjścia.
Escape.
Znajdź pojazd. O, w dupę. Nie. To jest zlamione. Żadnego pojazdu. Świetnie. O! Synek, oddaj mi pojazd. No od... no weź. Pozwolisz? Co za mózg? To był Crispin. No shit. Nie, nie, nie wiem. Nie pokazywało mi na radarze. Trzeba było obejść domek, bla bla bla. Ja tu mogę na Rambo wejść.
He must have a schedule or something on his phone.
No nie gadajcie, że jeszcze raz muszę... O, wyeliminuj Crispina. Sobie najpierw przygotuję samochód. Dzień dobry. Ty wyglądasz na fajny. Nie, ten obok jest lepszy. Sorry. Mm-hmm. O, ej. Gra mi wzięła za idiotę i mi postawiła samochód? Nie. Dobra. O. I jeszcze wycofamy. Ja sobie wyciągnę tutaj jeszcze ten samochód. Teraz. I broń. Ach, muszę, muszę niestety wyjść. Teraz tak. Dobra. Zezłościli się. Wsiadaj. Czekamy. Gdzie on jedzie? Dobra, to jedziemy. Ej, ej, ej. Oczywiście dostałem samochód, który yy, potrafi bardzo ładnie się sterować. Widzę cię, Crispin. <laughs> Nie ma to jak... O, a, bo ci jeszcze mnie ścigają. No dobra. Oj, oj, oj. Dobra, walnął, bo jest idiotą. Dobra, biegnij. Biegnij, biegnij, bo te patafiany mnie gonią. Szybciej, szybciej, szybciej. Spadajcie ode mnie. Co za głupki. Rozwalają pół miasta. E, pobiegli w drugą stronę. Widzieliście to na minimapce? Nie, coś tu jedzie jeszcze. Stanął. Pewnie na światłach. He, he, he. Dobra, gdzie ty, ziomek, skręcasz?
Dobra. O, mogę to wysadzić, ale bym go chyba zabił, co? Oj. O. Szkoda, że nie mam paralizatora. Biegnij. Nie będą jechać. Wiedziałem, że będą chcieli. No. Już mogę naciskać. Uff. Dobranoc. A laska patrzy, co za problem.
Spread out. Find him.
Mister Crispin, I'm not gonna pussyfoot around you like my associates do. I've been tasked with handling you, so I know all.
Oj, to był obywatel? Sorry.
You wanna break the girls? That's your business once you're out of the country, but you will not put Mister Quinn at risk while you're in Chicago. We've lined up a gift for you at the Infinite ninety-two. On your invite to the auction.
Spokojnie. C. Eee, zrobimy im niespodziankę. Gdzie jest ta samoprzylepka? O kurde. Co za głupek. G. Tam. No, I D-ku? <laughs> Haha.
He can't be far. Find him. There! I got him.
Dobra. Teraz mapa. Zabij Crispina albo ucieknij. Gdzie, tylko gdzie jest Crispin? To ja uciekam. Schowaj broń. Hmm, hmm, hmm. Dzień dobry. Spokojnie, dzwoni nie. No to jedziemy. Wow.
Going in for a hit.
O, goni mnie. Jakiś czop. <laughs> Zapomniałeś o hamulcu. Mózgownico. Chodź, chodź. Umiesz tu jeździć? Wątpię.
I'm gonna ram the bastard.
No shit. Jak on to robi, że on mnie potrafi momentalnie nad świetlną dogonić?
Oj, oj, Wysz-, wyszedłem. Niedobrze. Hop. Trzeba ich wybić. Poproszę. Co za głupek. Mm-hmm. No to chodźcie. To was poczęstuję. Au, no kurde. Dobranoc.
Looks like Crispin was on his way to pick up something called the Poppy Special. It's at a club called Infinite ninety-two.
Infinite ninety-two. No official listings. I see mention of it in some threads here. Oh, looks like it's a gentleman's fetish club. Underground, of course.
So the Poppy Special is a woman.
That fits the profile Quinn had on Crispin. I doubt Poppy would have survived the meeting. What kind of auction is this?
I think we both know the answer to that. I'm going to the club now. Crispin's invite is there.
Uuu. Dotrzyj do prywatnej loży Infinite. Okej. Musimy zdobyć sobie samochód. Tam był, ale weźmiemy inny. Ten tutaj stojący. Taki mały gruchot. Lol. Laska, spokojnie. Yy, dobra. O, składnik chemiczny. Dzi- dziwne ludzie rzeczy trzymają w swoich pojazdach. Lecimy. Ale daleko. I docieramy do miejsca naszego spotkania. A, przegapiłem nawet. Co? Jakiś problem? No. Pewnie trzeba będzie coś zhakować, kogoś zabić.
All right. Here I am, all monstered up for the monster ball. Okay, just keep your head, say as little as possible. Crispin's as fucked up as they say, I'm gonna draw attention. Just find the auction invite and get out.
No właśnie. Jeszcze trzydzieści metrów. Dzień dobry, panowie.
Blackouts that we've been having lately. It can't be normal. Someone's messing with C T O.
A, tu jest jakieś wejście pod ziemię. Wszyscy w całym mieście rozmawiają o tym C T O S. Lol. Jest, wchodzimy do podziemia.
Toaster or something. What?
The Poppy Special.
Very good, Mister Crispin. A signature dish prepared especially for you. We'll hang on to any weapons.
Hmm. Tylko tą? <laughs>
Mister Crispin, right this way, please. What happened to the guards assigned to you, sir?
They couldn't keep up.
No. Puść mnie. Czopie. Kamera. Hmm, hmm, hmm. Nie, nie blokuj się. No. Fajnie, że mówią tak, że my to słyszymy.
Mister Quinn wanted to ensure you're comfortable. On his behalf, we offer you a special gift. Please, enjoy as much as you like.
Mhm. Ciekawe, o co chodzi. Jakąś gejszę nam dadzą?
So you're my special gift, are you? What's your name? Poppy?
I know about you. What you do to girls.
Lol. Jaki fetysz.
No, it's not. It's okay. I'm done.
Aha.
Mister Crispin, is everything to your liking?
O.
I'm not gonna hurt you. Just come with me. I can help you.
No. They'll find me. They said you were a monster. You're not Crispin, are you?
My name is Pierce.
Tak, przedstaw się. Jeszcze powiedz, gdzie mieszkasz. Dobra, będziemy musieli ją przeprowadzić. Opuść Infinita. Okej. Spokojnie, zaraz będzie jakaś Boruta. Przy wyjściu. Skapnę się, że to nie ja. Coś tu można zrobić? Nie. Okej. Spokojnie. Na bank się skapnął. Hmm, hmm, hmm. Uwaga.
Gun.
We hope you'll come back again.
Mhm. Do trzy. osiemnaście metrów. <gasps>
I need a favor. I gotta get Poppy out of this place. Call Infinite ninety-two, pretend you're Crispin's assistant. Tell them I insist that Poppy be delivered to me at the auction.
Yes, okay. She'll be there. I'll make sure of it.
Aaaa!
Ben had to die, but at least we can save this girl. That's something, right?
I'm not sure we can add things up so cleanly, but we're gonna get her out.
Misja wypełniona, widzicie to? Piękne. A jak trąbi? A, standard. Do zobaczenia w następnej misji. Siema!